Mogę się uchylić od tego, <laughs> od odpowiedzi. Proszę Państwa, niestety więcej, od razu powiem, tak, więcej urzędników, ale i to się wiąże z tym, co mówiłem chwilę wcześniej, proszę Państwa. Skomplikowane prawo. To powinno być wszystko upraszczane, a to się komplikuje. I teraz powiem tak, no ta większa ilość urzędników to na pewno się wiąże z tym, że staramy się, nie tylko my, no ale w ogóle samorządy w Polsce, no, o te środki unijne, które kiedyś tam mówiono, że żeby należeć do Unii, to ileś tam nas to kosztuje jako Polskę, teraz próbujemy te pieniądze uzyskiwać. Nie wiem, nie znam, nie wiem w jakim procencie, od razu powiem, właśnie nie wiem, czy dobrze powiedziałem, proszę Państwa, czy ta sama... Nie, w każdym razie to inaczej, to inaczej. Z mojego punktu widzenia, proszę Państwa, zyskujemy te pieniądze. Zyskujemy, bo na pewno gmina, proszę Państwa, na pewno gmina nie dała tyle środków finansowych, a nie przeznaczyła obojętnie w czym, czy w podatkach, czy i tak dalej. Chociaż w podatkach to mówię, nie wiem jak daleko to te pieniądze do Unii szły, ile zyskuje. I teraz, żeby te środki, proszę Państwa, skonsumować w jakiś sposób, to jest potrzebna faktycznie no, potężna ilość urzędników. Nie tak dużo być może w gminie, jak na innych szczeblach i na pewno na szczeblu tym wojewódzkim, to się zupełnie zgadzam, czy marszałkowskim, przepraszam, ponieważ urząd, znaczy samorząd województwa, czyli marszałek decyduje o podziale środków tej Unii Europejskiej.
Panie burmistrzu,
I tamtych urzędników, co słyszę, że teraz znowu ponad 100 ileś ma być, czy 130 więcej, właśnie tylko do dystrybucji tych środków, które my możemy otrzymać. Proszę Państwa, a przygotowanie wniosków jest naprawdę skomplikowane. Skomplikowane, to nie jest proste. Procedury są tak skomplikowane, proszę Państwa, że... Więc mówię, więc to jest na obronę jakby to, co Państwo mówicie.
przygotowano je chyba dlatego, takie proste przygotowano, panie burmistrzu, to czyli...
Ale my, proszę Państwa, ale ja te środki chcę uzyskać. Ja nie mogę, proszę Państwa, ja nie mogę powiedzieć, że mnie to nie obchodzi.
Panie burmistrzu, ale pan Fidler przed chwilą nam wmawiał, że to nasze prawo jest skomplikowane, a z Unii to się ma się polepsza. A to okazuje się, że to skomplikowane prawo przychodzi stamtąd, a nie stąd.
Nie, o tym nie mówię, ja nie wiem skąd to prawo się bierze.
Nie no. To uproszczenie właśnie to tak wygląda.
No pewnie, że wiele jest przenoszonych, tak. Ale proszę Państwa, jeżeli o tych środkach mówimy, to nie do końca prawo unijne mówi, w jaki sposób te środki, to są często nasze wewnętrzne przepisy. Nasze wewnętrzne przepisy, proszę Państwa, a wcale nie unijne.
No tak, bo my to nasze wdrażanie właśnie przepisów unijnych na teren Polski no, próbujemy zrobić, ułatwić, czyli skomplikować. No, ja tutaj właśnie chciałem jeszcze zapytać o ten transfer pieniędzy, bo jak pan to widzi, bo zawsze mnie to bawiło, że pieniądze, które wypracowują firmy w danej gminie, transferują poprzez urzędy skarbowe do Warszawy i dopiero one wracają z powrotem. Czy pan może taki przedstawić taki może pobieżny bilans, ile jest wypracowane w gminie pieniędzy i ile wraca tych pieniędzy do pana?
Tak, dokładnie tak. Proszę Państwa, podatku dochodowego od osób fizycznych wraca do gminy 37%.
Proszę Państwa, no tak, no można powiedzieć dużo, niedużo, było mniej, ale proszę Państwa, to nie jest źle, to znaczy ja to oceniam akurat tak z mojego punktu widzenia, bo wiem, że to są niemałe środki, a gmina Kórnik nie jest gminą biedną, proszę Państwa. To, co widzimy między Kórnikiem a Poznaniem, te tereny aktywizacji gospodarczej, wielkie powierzchnie magazynowe, to przynosi dochód gminie. Pewnie, że położenie mamy świetne, bo tutaj na obrzeżach miasta Poznania, Poznań wiadomo, że już jest troszkę zabudowany, tak, się rozrasta na zewnątrz. My te tereny jeszcze mamy i tam no, też mamy szczęście trochę, no pewnie może tu już jest i taka trochę zasługa władz, że potrafimy z tymi firmami rozmawiać, że te wielkie powierzchnie magazynowe powstały u nas, a nie z innej strony Poznania na przykład. A podatki? Pewnie. Te firmy to są podatki. Wiem, że <laughs> Państwo inaczej zawsze myślicie o tych podatkach, a dla mnie, dla gminy, proszę Państwa, to każdy metr kwadratowy to jest 19 zł. Tych metrów jest dość dużo i dochody gminy rosną no, bardzo szybko, w ciągu 2-3 lat, proszę Państwa.
Tylko panie burmistrzu, gdyby pan nie był tak obciążony różnymi zadaniami, które pan musi wykonać jako gmina, jako burmistrz, nie potrzebowałby pan tyle pieniędzy.
Ale ja mam tutaj taką uwagę drobną, ponieważ pan burmistrz powiedział, że 37% podatku dochodowego.
I nie trzeba by było właśnie tych...
I jest to, jeżeli tylko przyjąć ten współczynnik, jest to bardzo dobry współczynnik. Takie klasyczne państwo, no dzisiaj zbiurokratyzowane, ale jeżeli patrzeć pod względem centralizacji, Niemcy, które mają dosyć klasyczny podział właśnie użytkowania podatków, to znaczy 1/3 się na poziomie gminy, 1/3 na poziomie landu, 1/3 na poziomie federacyjnym zużytkowuje. Tak w przybliżeniu to się przesuwa, ale Polska jest tutaj krajem no, dramatycznie scentralizowanym, bo trzeba przypomnieć, że podatki dochodowe w Polsce stanowią, nie pamiętam, to jest kilkanaście procent dochodów budżetu. W związku z tym proszę pamiętać, że gdyby gmina miała 37% podatków w Polsce, to by opływała tutaj w dobroty. Natomiast jest to tylko 37% podatku dochodowego, to jest chyba 16%, jak dobrze pamiętam, w ogóle podatków dochodowych. Głównie jest to VAT i akcyza, podatki dochodowe, znaczy podatków w Polsce i danin publicznych. Także no...
Proszę Państwa, dopowiem o tych podatkach, bo mówiłem o osobach fizycznych, natomiast tylko 6% osób prawnych, nie? To jest też ważne, czyli tylko 6%, a osoby prawne przecież to jest jednak duży potencjał jakiś. A podatek, bo powiedziałem o tych powierzchniach magazynowych, o tych 19 zł, to jest z kolei o podatki od nieruchomości. Podatek od nieruchomości jest w całości dochodem gminy, czyli firmy, które powstają, no nie, no stuprocentowy. O nie, to jest potężne, proszę Państwa, to jest 1/3 podatków. 1/3 dochodu gminy to jest podatek od nieruchomości, 1/3 mniej więcej to jest właśnie ten udział w podatku dochodowym od osób fizycznych i prawnych. Tak bym to podzielił, czyli jak teraz tak, no jesteśmy tą gminą położoną blisko Poznania, czyli graniczymy.
O podatku od nieruchomości powiedziałem, to jest w 100% podatek gminy, czyli każda firma, która powstaje i buduje duże, duże zakłady, no to jest potężnym zastrzykiem takim w dochodach gminy. Natomiast podatek dochodowy, no to świadczy o sile, o przedsiębiorcach, o ich dochodzie, proszę Państwa, a te firmy często z Poznania wychodzą i szukają miejsc w tych 17 gminach, no ja mówię o powiecie w tej chwili poznańskim, w 17 gminach powiatu poznańskiego.
To ja rozumiem, panie burmistrzu, że przepraszam, że tak wchodzę w słowo.
A osiadaj, proszę Państwa, a kto się buduje, kto przeprowadza się do gmin? No ci, co mają pieniądze, czyli to są osoby czy przedsiębiorcy, którzy niemałe mają dochody. Stąd ten dochód akurat w naszym przypadku no dość szybko rośnie. Pomijam, nie mówimy o innych rzeczach, ja tylko żeby Państwu trochę przybliżyć ten temat. Proszę Państwa, mamy autostradę A2, autostradę między Kórnikiem a Poznaniem i stąd te firmy też tą lokalizację naszą tutaj znajdują. 10-15 lat temu, każdy o tym wie, no Tarnowo Podgórne, druga strona Poznania zupełnie dla nas. Przecież przedsiębiorcy albo kapitał zachodni tam się lokalizował, a wiedzieli, że autostrada będzie z tej strony, czyli zdecydowanie lepsze tereny, takie logistyczne, to były po stronie południowej Poznania. Natomiast gmina Tarnowo Podgórne co zrobiła? Przekwalifikowała grunty z rolnych od razu, które należały do Agencji Nieruchomości Rolnych, na przemysłowe. Mieli przygotowane grunty. Inwestorzy po tym przełomie, tam po latach 90., jak szukali terenów, to szukali takie tereny, które już są przygotowane do inwestycji. Inwestor nie miał czasu, proszę Państwa, na czekanie, aha, jak zmienicie plan, za półtora roku zacznie działać. Nie, jak coś jest przygotowane, to wchodzi. I stąd taki szybki boom inwestycyjny w Tarnowie Podgórnym nastąpił. Myśmy tego nie zrobili, no był i teraz powiem, silny taki opór, wiecie Państwo, no rolnictwa. Nie my tu rolnicy, własność nasza i tak dalej. Szanuję, proszę Państwa, tą grupę ludzi, zresztą akurat pracowałem 11 lat w kombinacie Państwowych Gospodarstw Rolnych w Kórniku. Duży, duży obszar tutaj gminy Kórnik był przez te byłe kombinaty PGR zajmowane, a rolnicy indywidualnie mówimy, nie, my jak przekwalifikujemy grunty, inaczej. Chciano to uwłaszczyć, dajmy to rolnikom. I tu już trochę to już w szerszą politykę wchodzimy. Te grunty sprzedajmy, czy przekażmy rolnikom. One nie były, proszę Państwa, prywatne, bo należały, mówię, kombinat PGR Kórnik czy kombinaty PGR, to były wszystko państwowe przedsiębiorstwa. Natomiast właśnie ten taki opór w roku 90., że nic nie robimy, nic tam nie państwowimy, wszystko prywatne, to spowodował, że nie zmieniliśmy tych gruntów. Tarnowo poszło dalej, być może inny układ w Radzie akurat polityczny tam był, że była ta przychylność. Ale teraz to się trochę zmieniło, bo ta autostrada już powstała i firmy teraz, firma Raben, wielka między Poznaniem a Kórnikiem jadąc, proszę Państwa, przeszła z gminy Tarnowo-Podgórne do Kórnika. I to w roku 92, czyli wtedy gmina Tarnowo-Podgórne się rozwijała. Ale to tylko dlatego, żeby Państwu tutaj przybliżyć, gdzie się znajdujemy i jakie są korzyści ewentualnie z tego, z podatków. <laughs> Z podatków.